Witam wszystkich na siedemnastym spotkaniu Klubu Dyskusyjnego Piwnica. Naszym dzisiejszym gościem jest radny Rady Miejskiej, pan Piotr Augustyński.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dziękuję za zaproszenie.
I pierwsze pytanie, już nawiązując do obserwowanego w ostatnich latach odpływu młodych ludzi z Tarnowa. Proszę nam powiedzieć, czy uważa pan, że Tarnów jest jeszcze miejscem dla młodych ludzi?
Tarnów jest miejscem dla młodych ludzi, to jest proste i szybkie, szybka odpowiedź, natomiast zresztą widać tutaj Państwa obecność, Państwa zaangażowanie świadczy o tym, że na pewno jest. To, co ja obserwuję też w Tarnowie w ostatnim czasie, działalność młodzieży, działalność wszelkich środowisk młodzieżowych jest dość prężna i myślę, że to miejsce jest. Po pierwsze, funkcjonująca tutaj P W S Z i wszelkie, wszelkie uczelnie wyższe i, i szkoły średnie pokazują na to, że tych ludzi młodych jest wystarczająco dużo i, i, i oni chcą być w Tarnowie. Natomiast czy jest miejsce? Tak. Jeżeli będzie praca, jeżeli będzie miasto i tutaj samorząd przyciągał młodych ludzi do tego, aby pozostawać w tym miejsce, w tym mieście, to na pewno tak.
I tutaj właśnie moje pytanie ma na celu sprecyzowanie tego, to znaczy jakie działania, jakie konkretne działania powinien podjąć samorząd po to właśnie, żeby stworzyć warunki i zachęcić młodych ludzi do pozostawania jednak tutaj w Tarnowie.
Samorząd to, co myślę do tej pory zrobił, to już jest dużo. Przede wszystkim szkolnictwo wyższe, wsparcie tego szkolnictwa wyższego, szkolnictwo średnie. Natomiast jeśli chodzi o kulturę, sport, no to pewnie jeszcze mamy dużo do zrobienia. Wiadomo, że samorząd wprost nie jest odpowiedzialny za pracę, a praca przede wszystkim młodych ludzi prowokuje do tego, żeby pozostawać tutaj w mieście. Natomiast na pewno ten dobry klimat miasto powinno tutaj generować po to, żeby, żeby była praca, żeby, żeby ludzie zostawiali, żeby byli zainteresowani, bo to jest chyba istota i problem w tej chwili miasta, tak jak obserwujemy od dłuższego czasu. Czy dużo młodzieży odpłynęło, odjechało? Ja wiem, no wiadomo, Europa, otwarty rynek pracy. Ostatni czas, kiedy były problemy gospodarcze, nie tylko przecież w Polsce, co także w całej Europie, spowodowały to, że no, tej pracy siłą rzeczy też było mało w Tarnowie. I wracając do tego, co już powiedziałem, praca przede wszystkim będzie powodowała to, że ludzie będą zostawać w mieście.
Na co dzień pracuje pan z młodzieżą, jest pan absolwentem robotyki i też na co dzień zajmuje się pan skonstruowaniem, projektowaniem urządzeń. W takim razie proszę nam powiedzieć, po co jest jeszcze panu Rada Miejska?
Znaczy, ja to tak wyjaśnię, bo to tak, ta hybryda dość ciekawie wygląda, bo praca z młodzieżą moja polega na tym, że ja pracuję na co dzień w Ochotniczych Hufcach Pracy. Pracuję z młodzieżą wymagającą większego zainteresowania. Natomiast y, bardzo ciekawą, bardzo fajną młodzieżą, y, młodzieżą, która też w swoje życiu przeszła, ma różne problemy i staramy się je rozwiązywać na co dzień. Y, I pracuję tam od siedmiu lat. Trafiłem z prywatnej firmy, która właściwie firmy technicznej. Trafiłem tam do warsztatów szkoleniowo-produkcyjnych i byłem kierownikiem warsztatów i tam właśnie z tą młodzieżą pracowałem, później pewnego rodzaju awanse. A oprócz tego to druga część, którą robię, to jest oczywiście wynika z tego, że zawodowo zajmuję się też automatyką. Jestem absolwentem mechatroniki i tak szczerze mówiąc, no to po to, żeby też dorobić, że tak powiem, do, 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 do budżetu domowego, no to też zajmuję się wieczorami takimi sprawami. Wiadomo, jakie są czasy, każdy, że tak powiem, działa i robi to, to co może, żeby było lepiej z finansami. A pytanie było też, po co Rada Miejska, tak? Ja od dwa tysiące trzeciego roku funkcjonuję też w przestrzeni publicznej, jeśli chodzi o Platformę Obywatelską. W Platformie jestem od prawie dziesięciu lat. Wcześniej byłem i, i też działałem na równi razem z Platformą w Młodych Demokratach. No i oczywiście naturo-, naturalnie, będąc w tych Młodych Demokratach, będąc w tej Platformie, yy, wydaje mi się, że kolejnym tak jakby etapem tego, żeby yy, działać w strukturach partyjnych i też działać społecznie, jest to, żeby spróbować swoich sił w Radzie Miejskiej i, i, i takie, że tak powiem, wyzwanie podjąłem w dwa tysiące dziesiątym roku. Też oczywiście tajemnicą nie jest, że ja wtedy akurat miałem trzecią, trzeci wynik i do tej rady nie dostałem się paroma głosami, natomiast objąłem później mandat w grudniu, szóstego grudnia dokładnie po, po prezydencie Henryku Słomce Narożańskim. I jest, i ta decyzja była głównie podyktowana tym, żeby startować, żeby y, zrobić coś więcej niż działa się, że tak powiem, w tych strukturach partyjnych, w organizacjach, w stowarzyszeniach, bo jednak bycie w Radzie Miejskiej to jest już takie bezpośrednie dotknięcie tej tkanki urzędu też, tak, bo do tej pory też człowiek nie wiedział, jak to wszystko funkcjonuje, ma inne przełożenie, może podejmować decyzje w gremiach komisji, może podejmować swoje jakieś działania po to, żeby w swoim otoczeniu czy, czy ogólnie w mieście było lepiej. No i tak się znalazłem w Radzie Miejskiej. To jest jakby pokłosie takiej konsekwencji tego, co robię od tych dziesięciu lat w organizacji, do której przynależę.
Mhm. A pozostając e, przy Radzie Miejskiej, dobiega e, koniec, e, dobiega końca kadencja e, i proszę nam powiedzieć, e, biorąc pod uwagę zaangażowanie poszczególnych radnych, już abstrahując od przy, przynależności partyjnej, kogo, kogo chciałby Pan wyróżnić za jakieś może największe zaangażowanie spośród radnych?
Czy to tak ciężko by było wymieniać poszczególne osoby. Myślę, że każdy radny na swój sposób jest zaangażowany i, i każdy radny pracuje na tyle, na ile potrafi. Ja to zaangażowanie, y, można powiedzieć, na co dzień widzę w Radzie Miasta. Są radni, którzy bardziej się angażują, y, których bardziej widać. Są radni, którzy, których mniej widać, a, a robią równie wiele. Y, ja bym nie chciał tutaj wymieniać jakichś szczególnie zasłużonych radnych, natomiast wszystkich kolegów i koleżanki radnych, których znam, pracują równie dobrze na rzecz mieszkańców i myślę, że, że, że taka opinia powinna wystarczyć.
Rozumiem. Dyplomatyczne podejście. A jeśli chodzi o podsumowania, to jakie decyzje, które zapadły w czasie tej kadencji, uważa Pan za najbardziej kluczowe i najważniejsze dla Tarnowa?
Czy najważniejszymi dla Tarnowa decyzjami, jakie były podjęte tak od początku, to na pewno yy, uchwalenie strategii rozwoju miasta, na pewno wszelkiego rodzaju yy, prace związane nad yy, rozwiązaniem spraw, z zagospodarowaniem przestrzennym, studium i tak dalej, kierunki rozwoju miasta. Yy, Dość ciekawe przeprowadzenie paru no, takich drażniących, yy, drażliwych tematów. Chodziło między innymi o, o, o sprywatyzowanie, znaczy nie sprywatyzowanie, o przeprowadzenie z naszych przychodni z własności tej miejskiej do, do spółek z o o, dla spółek prawa handlowego. Istotne również był oczywiście we współudziale i to dużym Platformy Obywatelskiej budżet obywatelski. To jest taka dość ciekawa i, i nowa, nowe przedsięwzięcie w samorządzie i myślę, że ono nam się bardzo udało. No i poza tym oczywiście wiele innych takich nie bezpośrednio dotyczących gdzieś mojego otoczenia decyzji związanych i to z drogami, czy z infrastrukturą. Pamiętam też sytuacje związane, w ogóle dość dużą pracę, jaką przeprowadziliśmy, choćby nawet w Komisji Rozwoju związaną z wprowadzeniem ustawy śmieciowej. Było przy tym też dużo kontrowersji i różnego rodzaju problemów i, i myślę, że to akurat się udało. Nawet w pewnym momencie yy, nastąpiła obniżka cen później tych, yy, tych opłat za zbieranie śmieci. Było tego dużo. Przez cztery lata yy, tych uchwał, takich oczywiście standardowych, budżetowych i tak dalej jest wiele. Było też parę strategicznych.
I myślę, że to takie najważniejsze wymieniłem.
Mhm. Jeśli spojrzymy wstecz na ostatni rok, to nie ulega wątpliwości, że był to dla Tarnowa bardzo trudny, bardzo ciężki rok. Jak pan uważa, czego Tarnów potrzebuje teraz po tym roku? Czy gwałtownych zmian, jakichś takich gwałtownych ruchów, czy wręcz przeciwnie, czy jakiegoś takiego od-, oddechu, spokoju?
Hmm. Ja przede wszystkim to bym apelował do wszystkich, żeby, żebyście Państwo nie dali sobie wmówić, że jest źle, tak? Że, że jest tak źle, że w ogóle Tarnów musi wyjść nie wiadomo z jakiego dołka. To, co się stało, no wiadomo, nie będę tutaj powtarzał, wiadomo, o co chodzi z byłym panem prezydentem, w sumie jeszcze obecnym, i, i, i całą tą sytuacją, zrobiło dużo takiego czarnego P R-u dla miasta, tak? Natomiast to nie może być powodem tego, abyśmy się za miasto, za miasto, za Tarnów dziś wstydzili, żebyśmy nie chcieli mówić o jego rozwoju, o jego dobrych stronach, żebyśmy się w jakiś sposób miasta wypierali, bo akurat nastąpiła taka patologia. Ja myślę, że po pierwsze, nie dajmy sobie wmówić, że jest aż tak źle i pracujmy wszyscy nad dobrym mieniem, bo naprawdę przez ostatnie parę lat, przecież przez ostatnie dwie kadencje w sumie też trzeba to sobie uczciwie powiedzieć, bardzo dużo dobrego w mieście się stało. Miasto, można powiedzieć, tak odżyło. Wydaje mi się, że już coraz mniej się mówi, bo ja jeszcze pamiętam czasy, że cały czas gdzieś był wyrzut, że miasto nie jest województwem i tak dalej. To zostało w jakiś sposób zamazane i, i to też jest zasługa tych dwóch kadencji ostatnich. No i nawiązując do tych wydarzeń, no mam nadzieję, że sprawa zostanie rozstrzygnięta już oczywiście przez, przez odpowiednie instytucje i, i, a my musimy po prostu walczyć o to, żeby Tarnów był dobrze postrzegany, żeby się rozwijał i, i żeby iść do przodu, bo to jest najważniejsze, nie oglądać się za siebie.
Rozumiem. A wybiegając teraz w przyszłość, kandyduje pan ponownie do Rady Miejskiej. Jakie najważniejsze cele stawia pan sobie, zakładając, że, że mieszkańcy Tarnowa ponownie wybiorą pana do Rady?
Na pewno chciałbym y, zrobić to, co się nie udało, tak? Bo nie udało się parę rzeczy. Mnie osobiście jako mieszkańca Zielonego dalej y, drażni i boli to, że są miejsca w Tarnowie, w, nawet w nieopodal Jana Pawła, tak, ulicy, gdzie ludzie mieszkają, gdzie nie mają dróg, chodników, gdzie ciężko przejechać samochodem, co, co naprawdę jest fatalnym, że tak powiem, zjawiskiem, bo no, Bo to tak nie może być, tak? Ta poprawa infrastruktury osiedlowej idzie w dobrym kierunku i to cieszy. Ja akurat mam to szczęście, że mieszkam na osiedlu, gdzie wszystko w miarę już, że tak powiem, jest uporządkowane. Ale są, tak mówię, miejsca, gdzie trzeba wiele zrobić, czyli przede wszystkim infrastruktura, przede wszystkim wsparcie samorządu w pracy nad tym, żeby tak zorganizować instytucje miejskie, poszczególne instytucje odpowiedzialne za biznes, żeby przyciągać faktycznie przedsiębiorców i żeby tworzyć te miejsca pracy, bo to jest istota. Oczywiście przyjazne otoczenie jest też bardzo ważne, bo, bo każdy chce mieszkać w jakimś takim przyjaznym, bezpiecznym otoczeniu. To są istotne sprawy. Edukacja. Przede wszystkim oświata, edukacja zawodowa. Ja akurat dość mocno się takimi sprawami też zajmuję i wiem, że, że dla pracodawców i, i zresztą dla młodych ludzi też jest istotne, żeby ich odpowiednio sprofilować, żeby oni wiedzieli, co robić, jak to robić, gdzie to robić. Teraz akurat rynek taki jest pracy, że pracodawca potrzebuje przyjąć już kogoś wykształconego, ale też z praktyką. Same staże są bardzo istotne i to, co dzieje się w Tarnowie, to, to, to jest dobre. Natomiast to szkolnictwo, zresztą nie tylko zawodowe, ale ogólnie w Tarnowie jeszcze powinno być na wyższym poziomie. Po to, żeby to, co wyniesie młodzież, tak, ze szkół, było od razu w bezpośrednim przełożeniu istotne dla pracodawcy, tak? Że przychodzi młody człowiek, wie, co zrobić. Ja pamiętam, jak ja skończyłem studia i poszedłem do pracy w jednej z tarnowskich firm, bo tak akurat się udało, że ja wróciłem do Tarnowa i zacząłem pracować w jednej z tarnowskich firm, to naprawdę to zderzenie po ukończeniu bardzo dobrych studiów w mojej opinii, zderzenie z rzeczywistością, jaka jest w prywatnej firmie, gdzieś, gdzie akurat zajmowaliśmy się maszynami, to jest przepaść. I, i, i nie nauczenie się pewnych rzeczy i tylko ich, że tak powiem, liźnięcie gdzieś na uczelni, to to jest mało. To później y, trzeba wszystko gdzieś wypraktykować. I wtedy jeszcze było tak, że w miarę był czas na to, żeby to zrobić. Natomiast teraz każdy pracodawca potrzebuje już gotowy produkt, jeśli chodzi o pracownika. Ktoś przychodzi, wie co, jak zrobić. I oczywiście, żeby ta szkoła też, ta nasza oświata tarnowska uczyła właśnie tego podejścia takiego do pracy, że, że trzeba umieć podejmować ryzyko, że trzeba w pracy wiedzieć, że jak się coś tam gdzieś coś robi, zamawia i tak dalej, że, że to będzie dobre. Żeby się tego nie bać, bo to też w sumie paraliżuje firmy. Wiem to też z własnego doświadczenia.
Mhm. To w takim razie jeszcze jedno pytanie z mojej strony i oddamy głos naszym uczestnikom. I moje pytanie jest Bardzo często przewija się w naszych tutaj spotkaniach, jako że Projekt Tarnów jest stowarzyszeniem, który, które skupia młodych ludzi, młodych, aktywnych ludzi. W związku z tym też pytanie moje brzmi, jakie najważniejsze powody mógłby Pan wskazać, takie, które skła- powinny skłonić młodych ludzi do angażowania się, do społecznego zaangażowania?
Powody. No przede wszystkim taki rozwój osobisty, tak? Bo to jest istotne. Spełnienie swoich jakichś takich planów, zamiarów, kontakt z ludźmi, bo na pewno jest inaczej, jak ktoś tylko gdzieś tam przebywa, chodzi do szkoły, przebywa w jakimś swoim otoczeniu rodzinnym czy kolegów. Inaczej jest, jeżeli ma odwagę podjąć jakieś takie przedsięwzięcia związane właśnie tak jak Projekt Tarnów z różnymi projektami już takimi większymi, tak? To jest nauka i, i to nigdy nie idzie w las. I to jest bardzo istotne. Nabranie takiej pewności siebie, odwagi i to wszystko się przydaje w przyszłości, bo prawda jest taka, że jeżeli ktoś przeszedł, że tak powiem, taką szkołę życia w wszelkiego rodzaju organizacjach, czy to pozarządowych, czy, czy w firmach, w wolontariacie, to później widać, czy jak ktoś przychodzi do pracy na jakąś rozmowę i tak dalej, to, to, to słychać, to widać i, i pracodawca to wyczuwa, to też jest istotne. Natomiast no, taki rozwój osobisty i satysfakcja z tego to jest rzecz y, bardzo istotna i to dodaje odwagi, skrzydeł i, i otwiera, że tak powiem, horyzonty.
Okej. Wiem, że nasi uczestnicy też mieli pytania. Można teraz zadawać.
Y, Tak, Piotrze, jakie twoim zdaniem są takie największe problemy y, rozwojowe Tarnowa? Co trochę blokuje, co, co, co twoim zdaniem blokuje trochę rozwój Tarnowa? Ale może też jakie są największe szanse?
Czy tak, jakbyśmy wiedzieli, my jako radni i pewnie prezydent, jakie są te problemy, to, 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 to wszyscy by o tym mówili, natomiast i pewnie próbowali jakoś zaradzić. Natomiast wydawało się, że autostrada będzie zbawieniem, tak? Nie jest. Wydawało się, że ściągnięcie dużych środków europejskich do miasta to będzie zbawienie. Jest coś, co jednak blokuje to miasto. Ja nie wiem, czy to nie jest też tak, że to, co dzisiaj już mniej więcej mówiliśmy, że ludzie też za bardzo nie, wie, nie wierzą, tak? Chcą wyjeżdżać do Krakowa, do Warszawy, do Wrocławia, do Rzeszowa. Mówią, jak tam ładnie w Rzeszowie trawniki poobcinane i tak dalej. Ja myślę, że trzeba przede wszystkim uwierzyć w miasto, yy, pracować nad ściągnięciem inwestorów. Yy, to miasto promować yy, niekoniecznie hasłami związanymi z klimatem, ale yy, z tym klimatem inwestycyjnym, tak? Że yy, tu jest ok, tu jest fajna kadra, tu ludzie się młodzi kształcą, yy, tutaj są instytucje, które pomogą pracodawcy, pomogą młodemu człowiekowi. Yy, I Ja mam nadzieję, że w nowej tej perspektywie budżetowej, w tym, co gdzieś tam jeszcze w mieście jest planowane, jeśli chodzi o tam tarnowskie gniazda innowacyjnych specjalizacji i tak dalej, że to przyczyni się do tego, że, że Tarnów tą taką markę troszkę technologiczną przy okazji też azotów podniesie. Są przecież plany i rozwoju takiego innowacyjnego miasta, i rozwoju y, tych branż medycznych przecież, y, i rozwoju y, tej branży informatycznej. Z tego co wiem, nasz klaster też mocno pracuje nad tym, żeby przyciągnąć tutaj przedsiębiorców. Mam nadzieję, że ten klimat się otwiera. Poza tym no, gospodarka idzie w górę i to jest też wielka szansa, no bo jeżeli nie będzie, że tak powiem, klimatu do, do inwestowania, to nikogo na siłę nie ściągniemy. I też na czym mi by osobiście zależało, pewnie zresztą każdemu, żeby jak najwięcej tych firm było tarnowskich, tak? Bo to nie sztuka kogoś też ściągnąć z zewnątrz, oddać działkę, tak, pomóc. Chociaż jak widać w ostatnim czasie wcale to nie jest też lekkie i łatwe, ale wspierać tutaj tarnowski biznes, tarnowskich przedsiębiorców, młodych ludzi, pokazać im, jak to się robi. Ja sam prowadzę taką no, mikro, można powiedzieć, działalność od ośmiu lat i wiem, ile to na początku kosztowało pracy i ile, że tak powiem, takich prostych, prozaicznych rzeczy w początkowej fazie sprawia trudności i angażuje zamiast pracować, wykonywać zlecenia, to człowiek się zastanawia nad czymś, co mu jest kompletnie w sumie w późniejszym czasie niepotrzebne. No i ten, ta największa bolączka Tarnowa to są te tereny inwestycyjne, tak? Bo mówimy o ściąganiu firm i tak dalej, ale nie bardzo jest, że tak powiem, możliwość zmontowania jakiejś dużej y, y, działki powierzchni po to, żeby postawić jakąś dużą fabrykę. Y, nowe technologie, o których mówiłem wcześniej, no też nie wymagają jakichś takich większych, wielkich areałów i to też jest szansa, żeby Tarnów był takim liderem, który w porozumieniu, zresztą to jest praktycznie chyba teraz każdego ugrupowania taki wniosek, żeby porozumieć się z ościennymi miejscowościami i Tarnów, żeby był liderem i żeby to skupiał i to, to chyba jest jedyna szansa. To tak na bieżąco, co, co, co mogę powiedzieć w tym temacie.
Ale to jest trochę naiwne mówienie, że porozumimy się z innymi samorządami, no bo co, w kampanii ktoś powie, że pokłóćmy się z innymi samorządami, albo my sami damy radę i będziemy sami, sami ciągnąć, a oni niech idą sobie w diabły?
Sa- Znaczy tak, no sami nie damy rady w tej chwili, no bo widać, no tak naprawdę jak się rozglądniemy i to, co próbowaliśmy gdzieś tam robić, nawet w dyskusji, dyskusję na komisji gdzieś tam rozwoju, No to, no to no przecież jak fabryka przychodzi, duży inwestor, to on potrzebuje dwadzieścia trzydzieści hektarów bardzo często, tak? To gminy sąsiednie, miejscowości sąsiednie mają, tak? Więc no, no jedyne chyba wyjście, żeby ten Tarnów był liderem i, i porozumienie się z wszystkimi wokół, tak? I ściąganie tutaj no, centrum y, takiego subregionu. O tym jest cały czas mowa y, i niech to się wreszcie stanie, tak? Bo to, bo to jest chyba jedyna szansa.
Bo jest na razie tylko mowa.
No, dlatego mam nadzieję, że już w przyszłej, w przyszłej kadencji już radni już to tak, zresztą nie, nie, przecież tarnowscy radni też o tym nie zadecydują, to jest też dobra wola i, i poszczególnych wójtów i, i czy tam burmistrzów, żeby to wszystko, y, y, to jest zebrać w całość, tak? I to jest na pewno ciężka praca, ale to musi być zrobione. Bez tego będziemy, że tak powiem, się y, uciekać do takiej konkurencji, tak? Wojnicz będzie sobie, Skrzyszów sobie, Tarnów sobie, no do czego to prowadzi, że, że jest parę ośrodków? No nie. To musi być wykonane wcześniej czy później. Ja mam nadzieję, że to, co jest, zresztą już pewne zalążki tych, tych dyskusji i porozumień były, bo wiem, że i marszałek, i, i prezydent już nawiązywali w tych tematach kontakt, także ja liczę na to, że to się stanie i to jak najszybciej. Poza tym jesteśmy centrum no, też edukacyjnym i, i ten rozwój oświaty tutaj w Tarnowie i ściąganie całej młodzieży, wszystkich do Tarnowa siłą rzeczy powoduje, że jesteśmy taką stolicą subregionu.
Ale z drugiej strony władze powiatu podczas różnych spotkań tutaj z nami wspominali, wspominały o tym, że może warto by oddać właśnie część naszego tortu eduk- edukacyjnego poza Tarnów i wzmocnić jakby oświatę powiatową. Czyli de facto pozbywamy się naszego potencjału.
Znaczy, ja, ja nie bardzo, ja nie, ja nie bardzo wiem, czy, czy my zabraliśmy komuś kawałek tortu, bo my robimy swoje, mamy bardzo dobre licea, bardzo dobre technika, coraz lepiej wyposażone pracownie, Tarnowskie Centrum Kształcenia Praktycznego, Poligon i, i pracujemy w tym kierunku.
Mhm.
Myślę, że na pewno nikomu nic nie zabraliśmy i, i to nie jest tak, że będzie dużo lepiej, jeżeli my przekażemy z powrotem gdzieś, nie wiem, na te...
Kompetencje, nawet jakby zakres podzielić, że słuchajcie, my będziemy na przykład kształcić w jakimś tam zawodzie, czy w jakiejś dziedzinie, dziedzinie, a tu w Tarnowie jednak skupimy się na czymś innym, albo y, po prostu podzielimy to, może nie, że równomiernie, bo nie da się z większego podmiotu oddać y, sprawiedliwie połowę, weźcie to sobie, tylko jakby jakiś pewien procent, pewien jakby y, zasób.
Aha, rozumiem. Czy... Mhm. Mhm.
Y.
Świetnie, no to ja rozumiem, że to znaczy tak, bo to może nie jest zły pomysł, żeby podzielić, że tak powiem, wyspecjalizować. No ale to tak jak mówię, no to jednak trzeba się porozumieć. Każdy y, będzie swojego bronił. Tutaj u nas już troszkę też zainwestowaliśmy i mamy bardzo dobrą bazę. No, będzie o czym rozmawiać w takim razie, choćby nawet w tym, w tym zakresie.
Ja jeszcze chciałem dopytać o to, o czym Pan wspomniał wcześniej, czyli o markę Tarnowa, bo to też jest taki temat, który się u nas często przewija.
Mhm.
Jaka, po pierwsze, jaka powinna być marka Tarnowa, a jeśli, jeśli w ogóle powinniśmy się skupiać na tworzeniu jakiejś jednej konkretnej marki, czy może właśnie wręcz przeciwnie, czy, czy, czy to może powinno jakby wykształcić się samoistnie i, i całkowicie naturalnie?
Czy tak? Myślę, że tak, że na pewno samoistnie, ponieważ sam Tarnów w sobie powinien być marką. Ja może tutaj powiem coś niepopularnego, ale ja nigdy nie rozumiałem tworzenia loga miasta, tak, bo mamy swój herb. Tak samo jak gdzieś ostatnio słyszałem, że ktoś tworzy logo Polski, przecież mamy swoje godło i flagę. Takie jakieś marketing, marketingowe chwyty, które nie bardzo wiadomo do czego zmierzają, jeżeli chodzi tylko o uczczenie, że tak powiem, jakichś pism urzędowych czy katalogów i poprawę samopoczucia, no to okej. Nie wiem, czy to jest dobre, nie sądzę. Tarnów ma być sam sobie marką. Mieszkańcy Tarnowa powinni być marką tego miasta. Mamy mnóstwo wykształconych ludzi, mnóstwo popularnych osób i, i, i to jest istota sprawy. Zauważyłem ten boom zresztą na tworzenie marek miasta, haseł i tak dalej mija, bo w pewnym momencie, nie wiem, czy Państwo zauważyliście, jeszcze to tak z cztery lata temu, z sześć lat temu, to wszyscy w Polsce tworzyli swoje loga. Niektórzy się kłócili o to, że to logo to w ogóle gdzieś jest tam z Belgii, że ukradzione, że takie, owakie. No, no, no po co? No jakaś jest heraldyka, jakieś symbole, można to ewentualnie gdzieś tam unowocześniać, ale Tarnów sam w sobie ma być marką. Nauka, edukacja, stolica subregionu, technologia, chemia. No tak to powinno być kojarzone. No, sam żużel stworzył markę, tak? Że Tarnów to jest żużel. Oby jak najlepiej temu żużlowi oczywiście się wiodło w Tarnowie.
I na tym pytaniu zakończymy pierwszą część naszej dyskusji. To było siedemnaste spotkanie Klubu Dyskusyjnego Piwnica, którego gościem był radny Piotr Augustyński. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.